Hej, cześć, siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w niezwykle nietypowym materiale. Dlaczego niezwykłym? Otóż chciałbym wam dzisiaj zaprezentować nowo powstały serwer o nazwie Divide Craft. Divide Craft jest to serwer założony przeze mnie oraz Gadrin'a w takim celu, abyśmy mogli się tutaj wszyscy razem spotkać, porozmawiać, pograć i wspólnie się przy tym dobrze bawić. Chciałem wam tylko powiedzieć, że serwer jest pięćdziesięcioslotowy, e, zarówno dla graczy no premium, jak i e, dla graczy z premium. Także myślę, że nie powinno być problemu, że ktoś tutaj e, na nasz serwer nie wejdzie e, i z nami nie zagra. E, oczywiście adres I P e, oraz link do naszej strony znajdziecie w opisie do tego filmiku. Także w dzisiejszym materiale chciałbym opisać wam tutaj wszystkie pluginy oraz komendy dostępne na serwerze. Chciałbym pokazać wam wszystkie budowle tutaj na spawnie, po prostu powiedzieć, co gdzie się znajduje. Po prostu powiem wam ogólnie, jak zacząć przygodę na serwerze Divide Craft. A więc tak, gdy pierwszy raz wejdziecie na serwer, będziecie, pojawicie się dokładnie w tym miejscu. Przed wami są takie dwie tabliczki informujące was o tym, aby zarejestrować swoje konto. Taka informacja będzie również na czacie, także myślę, że nie powinniście jej przeoczyć. Aby to zrobić, wpisujecie komendę register, spacja, hasło, spacja, jeszcze raz hasło, naciskacie Enter i wówczas, i wówczas wasze konto zostanie pomyślnie zarejestrowane. Następnym krokiem jest zalogowanie się do serwera. Aby to zrobić, wpisujecie komendę ukośnik login, spacja i swoje hasło, które wybraliście wcześniej w trakcie rejestracji. Jeżeli już to zrobicie, będziecie mogli sobie spokojnie i pełnoprawnie grać na naszym serwerze. Przed wami widnieje tutaj taka tablica z ogłoszeniami oraz zasadami panującymi na serwerze. Myślę, że jest ją warto przeczytać, ponieważ żebyście po prostu potem nie pytali o te rzeczy, które są tu wypisane, żeby po prostu nie doprowadzić do tego, że zostaniecie zbanowani. Tutaj są zasady, informacja odnośnie naszej strony internetowej, jakiś mój kanał na YouTubie i tego typu rzeczy, także myślę, że warto jest to przeczytać. Gdy już to zrobicie, możecie sobie spokojnie wyjść i zacząć przygodę na serwerze Divide Craft. Ja teraz Wam zaprezentuję wszystkie takie ważniejsze pluginy, a dopiero później oprowadzę Was po tych wszystkich tutaj budowlach. Tak więc pierwszy plugin, myślę, że najbardziej rzucający się w oczy, jest to plugin o nazwie Economy, dodający do, do serwera mm, ogólnie pieniądze. Aby sprawdzić, ile macie pieniędzy, wpisujecie komendę ukośnik money. Naciskacie Enter i widzimy, że na czacie teraz wyświetliła mi się informacja, że mam w tej chwili dziesięć dolarów. dziesięć dolarów jest to kwota, y, jaką będzie miał każdy gracz, y, który zaczyna przygodę na naszym serwerze. Y, na co możecie wydać takie te pieniądze? Y, te pieniądze możecie wydać na przedmioty w sklepie, zaraz Wam pokażę, jak to wszystko działa. Możecie również założyć swoje miasto oraz stworzyć własny naród. Ten plugin ogólnie z miastami oraz narodami jest to plugin Towny. Ja go opiszę tutaj w innym filmiku, gdzieś teraz w rogu będziecie mieli do niego adnotację, ponieważ jest to zupełna nowość na polskich serwerach Minecrafta i jesteśmy tak naprawdę pierwszym serwerem, który oferuje zabawy z tym pluginem. Także wiem, że nie będziecie go na początek ogarniali, jest on troszkę skomplikowany, ale myślę, że warto, warto wiedzieć, jak on działa, ponieważ gdy już wszystko ogarniecie, to jest to naprawdę bardzo satysfakcjonująca sprawa. Ok, teraz jak możecie zarobić pieniądze? Pieniądze możecie zarobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest to po prostu dołączenie do jakiejś istniejącej pracy. Aby sprawdzić, jakie są prace, ile zarabia się za, dany, za, dan-, za daną, za wykonaną czynność, wpisujecie komendę ukośnik jobs. Tutaj wyświetla Wam się teraz takie menu z ogólnie o zawodach i jeżeli chcecie sobie sprawdzić, jakie są dostępne zawody, wpisujecie komendę ukośnik jobs browse. Ok, naciskacie Enter i tutaj wyświetla Wam się informacja, że na serwerze dostępne są zawody takie jak woodcutter, miner, builder, digger, farmer, hunter i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli na przykład chcecie wiedzieć, ile pieniędzy zarabia się za daną czynność, to na przykład sobie wpisujecie komendę ukośnik jobs info i teraz po spacji wpisujecie na przykład woodcutter. Ok, naciskacie Enter i tutaj macie teraz takie trzy kategorie. Rozwalanie, kładzenie oraz zabijanie. W rozwalaniu, gdy będziecie tutaj ścinali logi, czyli właśnie ścinali drzewa, dostaniecie pół dolara oraz pięć expa. Gdy będziecie kładli saplingi oraz wood, będziecie otrzymywali po pół dolara, za saplingi dostaniecie jeden expa, a za wood dostaniecie dwa expa. No i trzecia już taka kategoria jest to kategoria kill. Jeżeli zabijecie gracza, otrzymacie siedem i pół dolara oraz siedem i pół expa. Także myślę, że jest to dosyć dobrze opisane i tutaj tak, tak samo działa, jeżeli na przykład będziecie sobie sprawdzi-, chcieli sprawdzić e, minera. Tylko że tutaj jest troszkę tego więcej, także no i warto zauważyć, że na serwerze możecie mieć naraz trzy, trzy prace, także myślę, że jest to dosyć i tak spora liczba, ponieważ możecie na przykład dołączyć do być minerem, woodcutterem i jeszcze hunterem, wtedy będziecie e, zbierali sobie właśnie surowce, ścinali drzewa oraz zabijali potwory i za to wszystko będziecie dostawali pieniądze. Ok, drugi sposób zarabiania pieniędzy jest, jest to sprzedawanie przedmiotów w sklepie. Ja Wam teraz pokażę to, jak, jak to działa i przy okazji opiszę Wam drugi z pluginów o nazwie Chest Shops. Tutaj widzimy, że w całym sklepie postawione są takie tabliczki informujące nas o tym, co możecie kupić bądź co możecie sprzedać. Ja teraz patrzę na tabliczkę tutaj z, ze stone'em. Widzimy, że u góry jest informacja odnośnie tego, ile danego materiału kupujemy bądź sprzedajemy i w tej chwili patrzę na stone, na cały stack stone'a. Poniżej jest, obok literki B jest kwota, za którą będziemy musieli zapłacić, kupując dany przedmiot. Obok literki S jest kwota, którą otrzymamy za sprzedanie danego przedmiotu. Na, na samym dole jest, jest nazwa tego, tego itemka, który, który po prostu kupujecie lub sprzedajecie. No i teraz, aby to kupić, musicie mieć dziesięć dolarów. Ja teraz sprawdzam. Mam dziesięć dolarów, także sobie spokojnie mogę to kupić. Aby to zrobić, wystarczy, że naciśniecie na tą tabliczkę prawy przycisk myszy. Wówczas na czacie pojawiła się informacja, że udało Wam się zakupić cały stack stone'a z admin shopa za dziesięć dolarów. Gdy na przykład sobie to uzbieracie i będziecie chcieli to sprzedać w sklepie, naciskacie lewy przycisk myszy na tą tabliczkę I wtedy na czacie wyświetla się informacja, że udało wam się to sprzedać i że zarobiliście pięć dolarów. Także sprawdzam sobie teraz mój bilans konta i faktycznie mam w tej chwili pięć dolarów. Także myślę, że tutaj z pluginów to by było tyle. Jeszcze wam pokażę takie fajne komendy, jak na przykład komenda ukośnik warp dzicz. Z tego spawna nie możecie się wydostać po prostu zwykłą bramą. Musicie się teleportować właśnie na wilderness, czyli na dzicz. Aby to zrobić, wpisujecie komendę ukośnik warp dzicz i wówczas pojawiacie się z dala od tego spawna, gdzie możecie rozwalać i zbierać wszystkie swoje surowce. Nie będziecie mogli w tym miejscu, w którym się pojawicie, musicie odsunąć się kawałek dalej i dopiero na przykład chyba tutaj, myślę, że i dopiero tak, tutaj gdzieś w tych okolicach możecie zacząć sobie zbierać wasze surowce. Gdy już uzbieracie sobie odpowiednią ilość, chcecie na przykład wrócić do miasta, aby sprzedać to wszystko w sklepie, wpisujecie komendę ukośnik spawn. Wówczas pojawiacie się w tym miejscu, czyli dokładnie tutaj, gdzie również się pojawiacie, wchodząc pierwszy raz na serwer. Możecie sobie iść do sklepu, sprzedać to wszystko i mieć po prostu pieniądze na waszym koncie. Druga taka komenda, bardzo myślę też ciekawa, jest to komenda ukośnik M, spacja nick gracza, spacja wiadomość. Ta komenda umożliwia wam wysyłanie wiadomości do jakiegoś gracza, po prostu prywatnie, żeby nikt nie mógł wam tego przeczytać. Wpisujecie komendę na przykład ukośnik M, Gadrin, cześć. I teraz nie ma go akurat na serwerze, ale gdyby był, to otrzymałby taką, że wiadomość. Także myślę, że tutaj z tych pluginów oraz komend opisałem wam chyba wszystko. Tak jak już wspominałem, plugin Towny, czyli ten najbardziej rozbudowany, czyli ten najbardziej charakteryzujący nasz serwer, opiszę w innym filmiku i macie go też gdzieś w opisie pod tym materiałem. Ok, chyba teraz nie pozostaje nam nic innego jak oprowadzenie was po serwerze. Tutaj ogólnie, gdzie się pojawiacie, jest to budynek spawnu. Tutaj możecie sobie iść, tutaj macie różne takie korytarze, ławeczki, tutaj możecie sobie usiąść, spędzić jakoś czas. Tak to wszystko wygląda na parterze. Tam idąc do góry będziecie mieli sklep, który wam już wcześniej pokazywałem, także nie będę tam wchodził po raz drugi. Tutaj macie takie dwie wieże, do których możecie sobie wejść na górę. Wchodzicie sobie takimi oto schodami, idziecie do góry, idziecie, idziecie i w końcu dochodzicie na, do, tak, do tej wieży. Tutaj macie jakieś szyby, możecie sobie popatrzeć na widoki, wyjść tutaj na taras i zobaczyć, jak to wygląda wszystko z tyłu. Idziecie sobie tutaj dalej, no i macie drugą wieżę. Druga wieża tak wygląda bardzo podobnie jak pierwsza. Macie tutaj również szyby, możecie sobie popatrzeć. Teraz schodzicie sobie na dół i, poja- i będziecie wówczas niedaleko sklepu, czyli w tym miejscu tam są sklepy i możecie sobie teraz opuścić tego spawna. Pokażę wam teraz, jak wygląda, jak wygląda ten budynek spawnu. Tak on się prezentuje z zewnątrz. Mi się całkiem ładnie podoba, nie wiem jak wam. Możecie napisać w ogóle, jak wam się podoba ten serwer w komentarzu lub po prostu wejść na, wejść na niego i z nami grać. Tak on wygląda, troszkę pracy musieliśmy w niego włożyć razem z Gadrinem, Ale myślę, że, że było warto. Ok, teraz tutaj, gdy wyjdziecie ze spawnu, będziecie mieli takie dwie tabliczki informujące was o tym, co się znajduje po lewej stronie, a co się znajduje po, po prawej. Zacznijmy sobie może od lewej strony. Widzimy, że jest tutaj mob arena, basen i puchar osiągnięć. Pójdziemy sobie najpierw na mob arenkę, pokażę wam, jak to tutaj wszystko wygląda. I wtedy będziecie wiedzieli, co, czego możecie się po prostu po tym spodziewać. Wchodzimy sobie takim korytarzem i dochodzimy w końcu na trybuny. Na trybunach nie ma żadnych siedzeń, ponieważ jest to bez sensu. Lepiej, żebyście sobie po prostu stali i oglądali to z dowolnego e, przez was wybranego wcześniej miejsca. Tak to wygląda, macie tutaj dwa piętra, także myślę, że nie powinno być problemu, że e, będziecie mieli jakiś e, słaby widok. Ok, teraz sobie wyjdziemy z naszej mob areny i pójdziemy dalej. Myślę, że wybierzemy się najpierw do basenu. Pokażę wam, jak wygląda basen, no ale najpierw musimy stąd wyjść. Wychodzimy tak samo jak weszliśmy, czyli tym korytarzem tutaj z, ze stone'a. Ok. Tutaj już jesteśmy prawie przy wyjściu i gdy wyjdziemy z mob areny, po lewej stronie będzie taka, taka brama z napisem basen and puchar osiągnięć. Najpierw zaczniemy sobie od basenu, idziemy sobie takim, taką, na takiej wełnie i tutaj mamy nasz basen. Basen jest w kształcie piramidy, także całkiem mi się podoba, dosyć ładnie to wygląda. Tutaj wchodzimy, możecie sobie poskakać, popływać, no i po prostu spędzić jakoś tam czas. Gdy stąd już sobie możemy przejść spokojnie do pucharu osiągnięć, tak on wygląda. Jak na razie mamy tylko jedno osiągnięcie, jeden gracz tutaj widnieje na tym, na tej tablicy właśnie osiągnięć. Jest to gracz o nazwie, gracz o niku Michuk dwa cztery trzy. Bardzo Cię pozdrawiam, Michuk, jeżeli mnie oglądasz. I tutaj wisi on po prostu dlatego, że, że po prostu jako pierwszy zginął na serwerze. Ok, teraz z tego pucharu osiągnięć możemy sobie przejść dalej, tylko musimy najpierw stąd wyjść. Mm, ok, tutaj sobie pójdziemy. Tutaj może pokażę Wam teraz tą fontannę. Fontanna jest taka sobie zrobiona, żebyście mogli też na to jakoś tam popatrzeć. Jeżeli chcecie, to możecie tu wskoczyć, ale myślę, że jest to po prostu bez sensu. Tak ona się prezentuje, tak ona wygląda. Tutaj dalej po prawej stronie macie taką, taką bramę, takie, tak, takie wejście do wyścigu. Na razie wyścig jest zamknięty, będą tutaj takie eventy, w których będzie do wygrania jakaś, myślę, satysfakcjonująca nagroda. Nie, nie wiecie czego tam, nie wiecie co tam się znajduje, nie będę wam tego pokazał, żeby po prostu wam nie spoilerować, żebyście, żebyście mieli niespodziankę. Ok, tutaj mamy bibli- bibliotekę. Wejdziemy sobie teraz do biblioteki. Ok. I tak ona wygląda. Tutaj też jakieś tam miejsce do spędzenia czasu. Możecie sobie tutaj wejść, pooglądać, popatrzeć. No i tak to by mniej więcej się prezentowało. Tutaj dalej będziecie mieli po lewej stronie muzeum. W muzeum znajdują się zarówno obrazy, jak i, jak i jakieś tam tutaj ważne przedmioty. Tak to wygląda, macie tabliczki i tutaj jest ciekawostka taka dla was, że te nazwy tutaj mm, tych obrazów są rzeczywiste, takie jak twórcy gry wymyślili po prostu, więc możecie sobie również sprawdzić, jak dany obraz się nazywa. Tutaj mm, są takie dwa bloczki diamentowe, na których będą widniały niki graczy, którzy wygrali na przykład na arenie oraz którzy wygrali wyścig. Na razie jest tutaj Gadrin, ponieważ nie, nie było jeszcze żadnej walki ani żadnego wyścigu, no ale w przyszłości myślę, że tutaj być może zawidnieje twój nick. Ok, tutaj z muzeum możemy sobie pójść dalej. Pójdziemy sobie tutaj w lewo do naszej wieży widokowej. Tutaj jeszcze mamy takie, wszędzie dookoła są ogrody. Tutaj macie taki, taki mini park, możecie sobie usiąść i popatrzeć tutaj, jak to wszystko wygląda. Do wieży jest wejście tutaj tędy, wchodzicie w punkt widokowy, widzimy, jest tabliczka i na górę wchodzicie takimi oto schodami. Kawałek to jest, więc troszkę czasu wam to zajmie, ale myślę, że nie na tyle, aby wam się to po prostu znudziło. Ok, idziemy sobie do góry. Jeszcze kawałeczek nam zostanie tutaj. Wszystko tak oświetlone jest dobrze, ponieważ mamy tutaj glowstone, więc myślę, że nie, nie powinno być żadnego tutaj problemu. No i dochodzimy tutaj, widzimy, że stąd jest bardzo dobry widok na wszystkie te budowle znajdujące się na spawnie. Jak sami widzicie, wszystko jest otoczone murem, więc nie ma stąd wyjścia. Aby stąd wyjść, jak już wspominałem, wpisujecie komendę ukośnik warp dzicz. Gdy już teraz to zrobiliście, możecie sobie spokojnie grać, no i co? No i przeżywać różne ciekawe momenty na naszym serwerze. Ok, myślę, że oprowadziłem was po wszystkich tutaj miejscach, może nie będę stąd wychodził. Myślę, że to by było chyba w dzisiejszym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że serwer wam się spodoba, tak jak już wspominałem na początku, jest to serwer zarówno dla graczy premium, jak i no premium, pięćdziesiąt slotów, także myślę, że nie powinno być żadnego tutaj problemu. No i co? Myślę, że chyba to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Zapraszam was do obejrzenia właśnie tego materiału poświęconego pluginowi Towny, w którym będę wam to wszystko dokładnie opisywał. Dzięki jeszcze raz za uwagę, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia na serwerze.